Ja się skupiłam na jednym wątku, na standardzie, jakim jest opieranie działań profilaktycznych na naukowych podstawach. I <clears throat> poruszyłam tutaj wstępnie kilka kwestii. Pierwsza to jest taka oczywista już tutaj prezentowana, że formułowanie głównych celów działań profilaktycznych wymaga aktualnej wiedzy zgodnej, uzyskanej w sposób zgodny z wymaganiami metodologicznymi. I taką wiedzę od lat mamy dzięki badaniom na próbach ogólnopolskich, badaniom cyklicznym HBSC, takich jak HBSC, takich jak ESPAD na przykład, ale też dzięki bardziej pogłębionym, myślę, badaniom na próbach lokalnych, tymi badaniach. Myślę tutaj o badaniach, myślę przede wszystkim o badaniach mokotowskich. Te dane, które mamy z takich badań, pozwalają nam wytyczyć główne cele działań profilaktycznych, natomiast też pozwalają ocenić wstępnie, na jakie czynniki ryzyka, na jakich czynnikach ryzyka, na jakich czynnikach chroniących trzeba by się było skupić w oddziaływaniach profilaktycznych. Myślę, że wyzwaniem w tym obszarze jest upowszechnianie tej wiedzy w środowiskach, które podejmują działania profilaktyczne, które opracowują programy. Nie godzę się na przykład z takim wymaganiem, że w każdej szkole musi być przeprowadzona diagnoza dotycząca ryzykownych zachowań i na tej podstawie musi być opracowywany program wychowawczo-profilaktyczny. Wiem, że taki wymóg jest szkołom stawiany, ale <clears throat> myślę, że to nie jest dobry pomysł, ponieważ są dane z prób losowych i na tej podstawie jakby można przyjąć, że w szkole czy w innym miejscu, w którym się taki program opracowuje, no nie należy się spodziewać, jeśli to jest populacja taka, znaczy myślimy o profilaktyce uniwersalnej, że tutaj w naszej szkole akurat będzie coś inaczej, tak? To, co jest ważniejsze i może być typowe dla danego środowiska, to taka pogłębiona wiedza o czynnikach ryzyka i czynnikach chroniących. Żeby ją zdobywać, trzeba dysponować rzetelnymi narzędziami, trafnymi też, no, przygotowanymi zgodnie ze standardami metodologicznymi. I tu jest pewien problem, ponieważ ciągle tych narzędzi jest jeszcze mało. Wiedza o narzędziach jest bardzo rozproszona.
I często ta diagnoza szkolna z moich obserwacji wynika, nie mam badań na ten temat, no, że ona jest mało rzetelna też, tak? Z takiego powodu, że pedagodzy szkolni przeprowadzający takie badania no, często też nie są należycie przygotowani do tego, to już winny jest temu program studiów, ale nie są należycie przygotowani do tego, żeby konstruować narzędzie. Poza tym, jak my zdajemy sobie sprawę z tego, jakiego ogromu pracy wymaga i nakładów też finansowych wymaga skonstruowanie rzetelnego, trafnego narzędzia badającego jakiś czynnik ryzyka, czy czynnik chroniący, czy zestawy tych czynników, to jasne jest, że no, nie są w stanie zrobić tego jednostki i nie są w stanie zrobić tego praktycy. Raczej takie mam przekonanie. Potrzebne są zespoły, które konstruują takie narzędzia i jak myślę o wyzwaniach, to myślę, że właśnie wyzwaniem jest zgromadzenie takiej wiedzy o narzędziach w jednym miejscu, opracowanie rekomendacji dla tych narzędzi, które można już na podstawie dotychczasowej wiedzy rekomendować do stosowania praktykom. No i tworzenie też takich zespołów badawczych, które będą konstruowały rzetelne i trafne narzędzia do poznawania tych czynników chroniących i czynników ryzyka, do których takich dobrych narzędzi jeszcze nie mamy. No, te narzędzia też muszą być już tu tak z myślą o ewaluacji oddziaływań profilaktycznych, te narzędzia też muszą być dostatecznie czułe, żeby można było uchwycić zachodzące zmiany. Tego typu praca wymaga naukowego przygotowania, wymaga zespołów, w których się łączą siły ludzi wyszkolonych pod względem psychometrycznym, no i także ludzi, którzy potrafią dokonywać, przeprowadzać no, zaawansowane analizy statystyczne, żebyśmy mogli z pełnym przekonaniem rekomendować dane narzędzie do ewaluacji programów praktykom na przykład, czy do budowania programów profilaktycznych na podstawie bardziej pogłębionej diagnozy. Kolejny wątek <clears throat> dotyczy projektowania oddziaływań wychowawczo-profilaktycznych. No, Ono też powinno się odbywać, opierać na aktualnej wiedzy o tym, w jakich warunkach mogą zajść korzystne zmiany w zakresie danego czynnika chroniącego, czynnika ryzyka czy ich zestawów, a w konsekwencji też w zakresie zachowania. Na tym etapie dokonuje się wyboru teorii, koncepcji wyjaśniających istotę danego czynnika i warunki, w których on się rozwija i może się zmienić. Wyzwaniem, które mogłoby moim zdaniem ułatwić tworzenie nowych programów i udoskonalanie już istniejących, jest tworzenie takich pakietów wiedzy o czynnikach chroniących i czynnikach ryzyka, warunkach ich rozwoju oraz zmiany z uwzględnieniem kategorii wieku osób, których one dotyczą, bo ta wiedza jest bardzo też rozproszona i wymaga ogromnego trudu, zebranie aktualnej wiedzy, zrobienie takiego merytorycznie poprawnego przeglądu literatury, stanu wiedzy na ten temat. To jest zadanie wymagające też no, pewnego zaawansowania w analizowaniu raportów z badań i koncepcji teoretycznych, ich umocowania empirycznego. To jest zadanie również dla, myślę, zespołów naukowych. Wyzwaniem jest też moim zdaniem, czy może być umocnienie takiego sposobu myślenia w praktyce, że jeżeli chcę coś robić, co ma wywołać zmiany w funkcjonowaniu innej osoby, to muszę mieć pewność, że moje działanie jej nie zaszkodzi, a oczekiwanie pozytywnych skutków jest przynajmniej naukowo uzasadnione. Takim wyzwaniem dla rozwoju profilaktyki opartej na naukowych podstawach jest też analiza zastanych praktyk profilaktyczno-wychowawczych, ich ocena i upowszechnianie. Jestem również przekonana, tak jak Jan Latkowski, że w praktyce mamy sporo sprawdzonych działań, co do skuteczności których nie mają wątpliwości osoby, które je podejmują i które je latami doskonalą. Natomiast problemem jest opisanie tych praktyk w taki sposób, żeby można było je ewaluować, przeprowadzenie takich badań ewaluacyjnych, a następnie no, jakby opracowanie wniosków i wnioskowanie potem do systemu rekomendacji. Ja mam takie też doświadczenie, że w praktyce Zdarzają się właśnie takie osoby i zespoły, które potrafią robić rzeczy, które by się wydawały niemożliwe. Współpracowałam <clears throat> z nauczycielką języka polskiego i historii w klasie. To 10 minut minęło, już kończę <laughs> zaraz. W klasie od czwartej do ósmej klasy, ale nie pomagałam tej pani poza udostępnieniem wyników diagnozy w czwartej klasie przeprowadzonej i potem na koniec czwartej klasy, na początku, na końcu i na koniec piątej, pokazując rozmiary bezradności dzieci w zakresie języka polskiego, poczucia bezradności na matematyce i inne zmienne, które charakteryzowały sytuację w tej klasie. No i ta pani, pracując z tymi dziećmi w dzielnicy, w której większość rodziców jest na utrzymaniu opieki społecznej i większość dzieci nie widziała nigdy, żeby ich rodzice wychodzili do pracy. Ta pani, pracując z takimi dziećmi i z tymi rodzicami przez 4 lata, potrafiła osiągnąć razem z dziećmi taki efekt, że z egzaminu ósmoklasisty w języku polskim dzieci miały wynik mieszczący się w ósmym staninie. A jednocześnie z angielskiego i z matematyki zaledwie w drugim czy trzecim. I to jest też dla mnie taki dowód na to, tak, że analiza zastanych praktyk profilaktyczno-wychowawczych to jest taki zasób, który moglibyśmy wykorzystać, żeby tych programów na liście programów rekomendowanych było więcej, żeby ludzie też mieli z czego wybierać, bo osobną kwestią jest jeszcze wybór danego programu. To, że jakiś program jest skuteczny, nie znaczy, że nauczyciel go dobrze przeprowadzi, bo on się na przykład w tej konwencji w pracy z dziećmi może źle czuć, tak? To może nie być jego bajka. Dlatego nie może być, znaczy im większa będzie ta oferta, im bardziej będzie różnorodna, tym większe są szanse, że praktyka profilaktyczna będzie się opierała na naukowych podstawach. Wyzwaniem na pewno jest konsolidacja środowiska naukowego wokół zadań, które chcielibyśmy w profilaktyce realizować. To jest trudne, dlatego że ścieżki awansu naukowego nie bardzo sprzyjają takiej integracji. Tak? Profilaktyka jest dziedziną interdyscyplinarną i nie można zrobić doktoratu z profilaktyki, tak? Ani zostać specjalistą, doktorem habilitowanym z profilaktyki. I to jest pewna bariera, która utrudnia młodym ludziom przyłączanie się do badań w tym nurcie, ale to nie jest coś, czego nie można pokonać. Na koniec chciałabym powiedzieć, że zapisałam w moim streszczeniu 3 marzenia.
Ja mam takie marzenie, że powstanie bank stale aktualizowanej wiedzy o czynnikach chroniących i czynnikach ryzyka, o zachowaniach ryzykownych, o ich wzajemnych powiązaniach z uwzględnieniem grupy wiekowej oraz rodzaju grupy ryzyka. Myślę tu o czymś takim na kształt encyklopedii zawierającej wiedzę potrzebną profilaktykom, gdzie są hasła, gdzie są krótkie, syntetyczne informacje, sprawozdania, tak, z badań, z odkryć naukowców w Polsce i na świecie. Że powstanie bank narzędzi do badania tych czynników ryzyka, czynników chroniących, które się przewijają w naszych programach profilaktycznych i albo powinny być uwzględniane. No i że mam takie marzenie, że system rekomendacji będzie się nadal rozwijał dzięki wsparciu dla już istniejących programów, żeby mogły dzięki nowym badaniom wejść na wyższy poziom rekomendacji oraz zgłaszaniu nowych programów opartych na naukowych podstawach. Dziękuję bardzo.